Darczyńców było bardzo wielu, wśród nich mieszkańcy regionu, policjanci z rodzinami, właściciele aptek i firm m.in. z powiatu lubińskiego. Pierwszy transport jest już gotowy do wyjazdu na granicę we Lwowie i Tarnopolu.
Błyskawiczna mobilizacja samych funkcjonariuszy, ich rodzin, mieszkańców naszego powiatu, jak również właścicieli aptek i innych firm pozwoliła na błyskawiczną mobilizację i przy tym zebranie mnóstwa artykułów, które będą potrzebne dla naszych kolegów ze wschodniej granicy.
Dary zawiozą policjanci z Głogowa i Wrocławia należący do Międzynarodowego Stowarzyszenia Policji IPA.
Między innymi w kartonach znalazły się środki higieny, środki czystości, lekarstwa, latarki, baterie i różne przedmioty, które będą potrzebne dla policjantów ukraińskich. Bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które naprawdę w bardzo szybki czas się zebrały i włączyły się do naszej zbiórki.
To pierwszy, ale na pewno nie ostatni transport, kolejny już w przyszłym tygodniu, informuje lubińska policja.